Siemano, jestem Turbo, a dziś ze mną jest...
Naissik, siema.
No i dobra, witamy was po intrze. Ogólnie gruby się przebrał, bo dałem mu propozycję, żeby się przebrał. Mi pasuje jego wdzianko.
Domino Gamer.
Tak, możecie ocenić, mi się bardzo podoba. Sympatyczny koleś. Co? U Naissika na kanale jest film z tym bulecikiem. Jak mogliście zobaczyć po przebitkach, jest nowe osiedle. Razem z Naisikiem je zmapowaliśmy. No i co? No i się tu przenieśliśmy. Tutaj znajdziecie już nasze rezydencje prawdopodobnie na stałe. Chyba że zrobimy jakieś jeszcze bardziej koksiarskie osiedle, co nam się spodoba, to może tam się przeniesiemy. Ale no, bo wiele osób pytało, że gdzie teraz mieszkam i w ogóle, no to tutaj mieszkamy. Sprowadziłem też nie wszystkie, ale większość aut. Jest Clover, tam jest Premier, z którym też będzie odcinek, Contender, jeszcze pełno innych aut. Wymieniłem się za Infernusa ogólnie, dostałem dopłatę, ale to mało ważne w sumie, Infektorowy, tylko nie ma nitra, tak no to praktycznie wszystko ma to samo. No i mam Turka. Dzisiaj właśnie w dzisiejszym odcinku będziemy robić Turismo. U Naissika mogliście zobaczyć, jak montowałem tutaj zestaw. Zestaw i je malowałem. A teraz to co? Polecimy sobie na tuning do Blueberry. Dawaj.
Czekaj, bo miałem laga. Już jadę.
No ogólnie jak to widzicie, to prawdopodobnie już skończyła mi się zawiecha, więc spokojnie. Albo może nie skończyła, nie wiem jak to dalej będzie. No i co? W planach ogólnie mam zrobić serię z pokazu wszystkich frakcji, bo nowe bazy frakcji otrzymały, między innymi, to znaczy otrzymały, otrzymają. Samdy otrzymały nową bazę, Sapty to już mają dosyć spory okres czasu, no i jeszcze SATC otrzyma, a Sapty no to widzieliście, ale fajnie będzie, myślę, że żeby przedstawić tak od środka bardziej te frakcje, liderzy poopowiadają co i jak. Tak jak od Naissika mogliście się dowiedzieć, też będzie rekrutacja do SATC po frakcji SAFT, czyli już w sumie niebawem.
No i co, więc zachęcam do pisania podań, wyczekiwania rekrutacji. Turismo w sumie będzie dosyć nietypowym pojazdem, znaczy każdy jest nietypowy, ale ten na swój sposób, bo rzadko w sumie... Kowal, ostro. Rzadko kiedy ktoś daje miętowe lampy, a ja chcę w sumie dać miętowe, albo jeszcze zobaczymy, ale tak bardziej mi mięta siada. Gdzie ty żeś pojechał? Do mechanika, nie?
<laughs>
No, naissik też zaczął nagrywać, więc tam wbijajcie do niego. Co by tutaj jeszcze więcej? No Turka to było dużo w sumie deali, miałem burrito, później burrito wymieniłem za tego Turka, miałem też Elegy, no dużo się podziało w sumie. Ten Turek no to jest 3.8, Eco Turbo Program, zestaw wyścigowy. I chyba tyle w sumie. Teraz będę dzisiaj go tak jakby trochę do FT robić. Dobra, tutaj na hama. Kurde, ja nie mam tutaj czasu, tutaj jakieś chłopy z pereniala, brzydko mówiąc, no niech zawijają stąd gumę. Długo ci zostało, czy nie?
No, jeszcze chwilę.
Dobra, jest i gruby. Widzimy się po krótkim cięciu. Dobra. LPG. LPG i co tutaj jeszcze? Zawieszenie. Zawieszenie. Przecinek radio. Dobra.
Munienia. <laughs>
LPG. LPG i co jeszcze? I zawieszenie. Dobra. Tutaj na faście, bo jest kurwa 22 godzina, jeszcze to trzeba wrzucić. To co? Dobra, jesteśmy już po długich negocjacjach. Turismo ma zawieszenie LPG. Ja wiem, Kowal, że cię serce boli, że to ma LPG, ale tak, żyjemy na biednym projekcie, gdzie benzyna 9.8 zwłaszcza jest bardzo droga. No i to auto będzie i tak stało i rzadko jeżdżone będzie, dlatego tu trzeba jak najoszczędniej iść kosztem. Co więcej, jedziemy jeszcze zamontować szybki, szyby, silnik, lampki i licznik. Ten Turek w sumie spoko jeździ, nie jest źle. Uważaj na tampę dziką.
Mm.
I tutaj jeszcze jadą. Jakiś gangsta. O kurwa, tu z sultanem, uważaj. Masakra, ci ludzie nie uważają na drogach.
Uważaj.
O, ten kolejny tutaj jeździ.
<laughs>
To jest szok.
Uważaj, kolejny.
To jest szok, co tu się dzieje.
Kolejny.
No. O, tutaj Kerox, pozdro. Pozdro. Ja to tam nic nie widzę. Dobra, tutaj napiszemy tylko szybko. No. No, poszedł, poszedł. No, pozdro Kerox.
Czekaj, bo tu ktoś ten siedzi na tym.
Gdzie?
Na tym warsztacie. No i kolejny jeszcze przyjechał.
Mecho tutaj kowal list gończy wystawił. Ojojoj. Dobra widzowie, to widzimy się po krótkim cięciu w sumie. Dobra, jesteśmy po cięciu. Gruby tutaj se zeżar smalec. No tutaj zbiorowisko teraz.
<laughs> No co ich tyle?
Cały kurwa złom gang. Złom gang tutaj. Dobra, podświetlenie licznika. Miętowy, miętowy, miętowy czy zielony? Miętowym. Zmieniamy, cyk, fuch, szyby. Szyby wchodzą na 80%, cyk, fuch. I jeszcze kolor świateł. Kolor świateł idzie na miętowy, 65 tysięcy, cyk, fuch. Poszło. A jeszcze silniki trzeba zrobić, jeszcze silniki, panie. Dobra, 34 koła poszedł na silnik. 36. Poszło, wszystko jest FT. Jedziemy jeszcze tylko sprawdzić sobie. O, elegancior, kosior. Fajnie to się łączy z tym kolorem w sumie. Jedziemy sprawdzić sobie na diagnostykę.
No znowu laga mam.
Idziemy sobie na diagnostykę sprawdzić. Ogólnie fajnie, bo ten Turek i ten Infekt co są, to mają niskie strasznie przebiegi. No to mamy praktycznie no full tune, nie? Brakuje tylko baku i nitra, ale to tam będzie kiedy będzie. Też premiera będę robił, więc teraz troszeczkę rzeczy się pojawi. Jak nie u mnie, to u Najsika i te frakcje i w ogóle. Więc mówię, myślę, że to na tyle. Co? Dzięki za oglądanie. Wpadnijcie do grubego. No i co? Nara.
Siema.